Idziemy na wycieczkę dookoła miasta. Baron już się uszykował. Chodź, Baron. Natsu. Za mną hotel i zobaczcie, jak mam fajnie, bo wychodzę od siebie z hotelu, tata, zaraz mamy <laughs> sklep spożywczy. Także bardzo mnie to cieszy. I tu w ogóle jest jakieś centrum. Trochę takie bloko-, blokowisko, ale jakoś tam będzie. Tam długo tu nie jesteśmy, jesteśmy na dwie noce tylko. Także e, jakoś przepękamy. Tam jest ten hotel, gdzie się zatrzymaliśmy. Tutaj jest takie miejsce. Tam jest japońska knajpa, kawiarnia, dwie japońskie knajpy widzę. Naprzeciwko hotelu monopolowy dla Natsu. A przed nami, kochani moi, mamy duży skatepark. Czy jest duży? A, jest w miarę duży. O, duży skatepark. Tu jest duży skatepark, a z tyłu jest duże jezioro. I teraz sobie jakoś tam przejdziemy, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć nad jeziorkiem, żeby baron sobie trochę bez smyczy pobiegał. Natsu mówi, że ma trochę takie, a w sumie tak, przez te bloki tu tak jest. Trochę czuć, jakbyśmy w Holandii byli. O, tęsknię za Holandią. Kurczę, wiecie co, rzeczywiście tu naprawdę czuję się jak w Holandii. A dróżka rowerowa tu przede mną. E, Te wszystkie układ świateł, te wieżowce, wszystko to bardzo, bardzo mi przypomina Holandię. No i ta bliskość wody tam z tyłu. Zaraz tam przejdę. Tu jakiś ptak ciekawy. Baron na lince musi być, bo zaraz by tu skoczył. Tam jakieś ptaki biegają. <laughs>
Yeah, March, I wonder he recognizes the water here.
Yeah, he will.
Mm.
Ale ty naprawdę, słuchajcie, jak tu bym był w Rotterdamie. Tak się czuję. My w tym po prawej jesteśmy w wysokim budynku. Okej.
And, and
Not yet, Natsu. <laughs> Hold him for a moment more.
look, look, almost he jumping.
Baron, nie wskakuj.
A tam jest duże jezioro, zaraz sobie przejdziemy tam. Tu są ćwiczenia jogi. Przed chwilą widzieliśmy w tym budynku. Tu jakieś małe coś, ale zobaczcie, jak fajnie jest tutaj. Duże, duże jeziorko.
Such a nice spot.
Przejdziemy sobie. Let's go to park not there on the other side.
Yeah.
Maybe he can run there.
Let's see.
Przejdziemy sobie tam po mostku do parku. Może Baron będzie mógł z linki na chwilę zejść. Patrz, jakie duże to jezioro. Kurde, normalnie się, słuchajcie, poczułem, jakby było u mojej mamy. U mojej mamy za blokiem też był taki... E, no, wszędzie są zresztą takie kanały i takie miejsca. Jesteśmy przy tym jeziorze i słuchajcie, zobaczyłem, że tutaj e, ściągają wodę, spuszczają wodę do następnego tygodnia. Ale zobaczcie, jaki ładny widok. Okay, a my pójdziemy sobie tu w busz. Baron uwolniony. Niech sobie pobiega, bo siedział z trzy i pół godziny w samochodzie. Baron bardzo lubi jeździć. O, mamy znak drogowy, że psów nie wolno. Okej, psy nie mogą. Może być na smyczy. Może być na smyczy. Oj!
Baron-chan, I think you can't go there.
Yeah, come here.
Come here.
Come here.
Come here. Okay.
Barona musimy złapać na smycz i będziemy sobie tu w parku, ale na smyczy po prostu. Tu jest jakiś plac zabaw. A nie, to siłownia taka na zewnątrz. A tam z tyłu widzę jest plac zabaw.
バロン、バロンちゃんこっちだよ。バロン、バロンちゃんこっちこっち。
Oj! A ten tam kaczkę zobaczył.
ブラボー。バロン、バロンちゃんこっちこっち。
Not there, oi.
Oj! <laughs> Ta czerwień tu bardzo fajnie wygląda o tej porze dnia. Igiełki. Normalnie momentami jak w takim polskim lesie. I widzicie, i też są drzewa takie, że liście opadają tam. Trochę liści na, na dole. Tu idziemy dalej wzdłuż. Tu są jakieś gry i zabawy. Tam jest duży, widzę, park dla dzieciaków. Ten czerwony odtąd aż dotąd się rozciąga. Okej. Wiecie co, ja tak myślałem, że tu psa jest napisane, żeby trzymać na smyczy, żeby nie było... Bo to jakby baron był teraz bez, bez linki, to by tu te kaczki <laughs> wszystkie musiały uciekać stąd. Ale ty, no normalnie czujesz się tu jak gdzieś indziej, nie? Jak w Europie. Te czerwone drzewa tam ładne, ładnie. Gdzie ten ogon tam? <laughs> Już go widzę, jakby tam poszedł. <laughs> A tu zobaczcie, fajny wodospadzik. Te białasy, white cockatoo, papugi hałasują bardzo. Te białe, pamiętacie, jest z takim żółtym dziobem.
Zobaczcie, tam siedzą. Zobaczcie, czarny łabędź, rodzinka. Okej, będziemy się zwijali w, w stronę zakwaterowania, bo tu nie ma mowy, żeby to obejść w kółko. Zobaczyłem na mapie, my tu o, jednej czwartej <laughs> nawet nie przeszliśmy, nie ma mowy. E, boję się po prostu o deszcz. Jakby był inny dzień, ale momentami tak lało, że hej. Fajna ta część lasu tu. Zobaczymy. Spróbuję wam też pokazać e, trochę z miasta czegoś w Canberrze i porównamy, czy jest inna, czy nie. A ja sobie przypomniałem, kurczę, ja już byłem w Canberrze, bo tu Natsu mówi, że e, jak w góry jeździliśmy, to hmm, chyba z dwa czy trzy razy wjechaliśmy. Bo rozpoznałem jakieś miejsca, takie znajome mi się zrobiły. O, a ten tu czujny.
Przejdziemy sobie jeszcze w drugą stronę, dopóki nie jest tak ciemno w stronę tego jeziora. Ale co widzę różnicę pierwszą, to hulajnogi elektryczne. W Sydney nie mamy. W Sydney mamy rowery. Od cholery jest tych rowerów, a hulajnog nie ma, nie? Teraz w ogóle pełno dzieciaków na tych rowerach tak zapieprza, że hej. Eee, katastrofa. <laughs> Dojdzie do wypadku, to coś się obudzą wtedy, coś z tym zrobią. Tu są blok taki fajnie ścięty. I tu jest jakieś centrum, takie małe sklepowe. Widzę, jest kilka sklepów. Ale wiecie co, tam obok hotelu była japońska, to sobie weźmiemy tam, weźmiemy po prostu coś na wynos i zjemy w hotelu, bo nie sądzę, żebym znalazł takie miejsca, że mogę wejść z psem do restauracji. Doszliśmy do końca i słuchajcie, jest tu chyba dużo Chińczyków, bo jest sześć sklepów i wszystkie z jedzeniem, wszystkie chińskie. Także tak, i tu nic ciekawego nie ma. Ale mówię, te bloki tu, jak normalnie się człowiek był w Holandii. Już wiem, że to mówiłem, ale nie mogę, po prostu dróżka dla rowerów e, zupełnie nie, w Sydney tak nie ma, nie?
Easier to do this in snow.
Natsu pokazuje mi, mówi, że jakby mieszkała tutaj e, za dzieciaka, to cały dzień by tu siedziała. Patrzcie, tu jest rampa, a tu jest naprawdę duży skatepark. Ja nie wiedziałem, że on jest aż tak duży. Wejdę tu, spróbuję wam pokazać. Czekajcie. Rampa fajna. Welcome Skatepark.
Wow, this is amazing. Look, the entrance there. You can start from there.
No. Wejście, pał.
Mm.
I tu, moi drodzy, od cholery różnych atrakcji można wywijać. I to oni są, wiecie, dwieście czy tam sto pięćdziesiąt kilometrów od gór. Micha, ale taka, patrzcie, potrójna. Z przelotem tu, zakręt, następna zakręt tam i tam, gdzie są ci chłopacy.
No naprawdę duży skatepark. Fajny. Wyszliśmy tu sobie wyżej trochę, na piątym piętrze mamy basen, ale barona <laughs> muszę trzymać na lince. Pani mi powiedziała, że jest ok, z baronem mogę sobie być, ale posiedzimy sobie tu, bo mamy tutaj, zobaczcie, nikogo nie ma i jest ciepła, gorąca woda w jacuzzi i sałańka. I psa sobie tu do rury przyczepię. Pani mówi, nie ma problemu, możemy sobie siedzieć. Także mili, że psa pozwalają zabierać. Długo <laughs> nie czekaliśmy. Cieplutka woda. Trochę się wygrzejemy. <laughs> Natsu uwielbia.
Oh, so good.
Heaven, nie? Po Natsu.
Yes. So happy.
U, teraz mamy bąble. <laughs> Natsu jak w onsenie by siedziała. <laughs> Witamy kochani serdecznie, już jest u nas kolejny dzień, dzisiaj już jest poniedziałek. Wczoraj po przyjeździe doszliśmy tylko, przeszliśmy wokół tego jeziorka, nawet nie całą trasę, tylko trochę. <laughs> Jezioro jest naprawdę duże i powiem wam, co mamy za plan. Wstaliśmy sobie rano, ja poszedłem sobie z Baronem na obchód poranny jeszcze jak było ciemno. E, oczywiście kawusia była poranna i słuchajcie, e, pada niestety, duży deszcz, spróbujemy jakoś to e, ominąć, <laughs> zobaczymy, czy nam się uda. I słuchajcie, zrobimy tak. Yy, dzisiaj, teraz jak jesteśmy, pojedziemy sobie do miejscowości, która się nazywa Jindabyne. I to jest miejscowość, taka ostatnia duża miejscowość do, przed Parkiem Narodowym. Niestety śnieg, uwaga, śnieg jest do góry, yy, powyżej tysiąca czterystu metrów, tam gdzie z reguły na narty jeździliśmy, ale niestety nie można zabrać psa do Parku Narodowego w Australii. To jest duży minus, no ale co zrobić? Nie możemy przejść z psem, nie możemy nawet go zabrać do, e, nie możemy nawet go zabrać do, żeby w samochodzie był. Także spróbujemy podjechać gdzieś jak najbliżej możemy, po to, żeby e, mamy nadzieję zobaczyć śnieg, nie? A jak nie, no to słuchajcie, mówię, niedaleko to jest, e, jak na razie wszystko nam się podoba, także może będziemy sobie w przyszłości robić więcej takich wypadów e, krótszych do, do Canberry, bo mówię, jak na razie bardzo nam się podoba, miło się spało, e, I kochani, będę Was informował, co się dzieje dalej. Myślę, że na, na dzisiaj zakończę ten film i co się wydarzyło później, dalej zobaczycie już w następnym materiale. Natsu kieruje. Także bardzo dobrze się siedzi na siedzeniu kierowcy, monitoruje tylko mapę. <laughs> Bardzo duży komfort, jednak to zmienia, jak jest dwóch kierowców, a nie przez, nie wiem, z Natsu jesteśmy trzynaście lat razem, a cały czas ja musiałem kierować, a mówię, tu w tych górach byliśmy już tyle razy, jak dzieci były małe, to jeździliśmy co roku tu przez dobre dziesięć lat. Mm, teraz niestety wszyscy poszli, zostaliśmy sami. Zawsze jeździliśmy samochód wypakowany wszystkim sprzętem do jeżdżenia i tak dalej, a takie życie, kochani, takie życie. Także kto ma dzieci w domu, niech e, rozkoszuje się jeszcze tym czasem. Ja wiem, że jest ciężko czasem, ale e, przyjdzie taki moment, że zostaniecie sami w domu i wtedy jest inaczej, nie? Jednak człowiek tęskni za, <clears throat> za takimi rzeczami i widzę, że wiele rzeczy tutaj już mi e, przypomina e, dawne, dawne czasy, nie? <laughs> Dobra, kochani, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. E, mówię, to był taki pierwszy odcinek, przyszliśmy tylko dookoła. Dostajecie to na bieżąco w ten sam dzień, z dnia na dzień praktycznie, albo nawet z godziny na godzinę, <laughs> bo co skończę nagrywać, to wrzucam. Także wrzucę ten film z naszego pierwszego dnia, a jutro wrzucę film z wycieczki tej, którą wjeżdżamy teraz i poszukujemy śniegu. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, kochani jesteście. Yy, bardzo miło mi. Wszystkiego dobrego dla wszystkich i do zobaczenia w następnym odcinku.